Witam Państwa serdecznie. Artur Brzychcy, Loża Dżentelmenów. E, dzisiaj, proszę Państwa, o e, kolejnej niezwykłej whisky, tym razem podwójnie a niezwykłej. Z jednej strony mamy do czynienia z Caol Ilą, Caol Ilą, bo to w zależności od tego, kogo spytamy, jak to wymawiać, taką dostaniemy odpowiedź. Sami, sami Szkoci tutaj różnie wymawiają nazwę tej destylarni. To jest wyspy, destylarnia z wyspy Islay, znana z torfowych whisky, cała wyspa, jak i ta, ta destylarnia. Same Caol Ila w języku, w pięknym, poezyjnym języku, czyli w geliku, oznacza, proszę Państwa, nie mniej, ni więcej jak dźwięk wyspy Islay. No, to jest samo to miejsce, proszę Państwa, to jest taka cieśnina nieduża pomiędzy, pomiędzy wyspą Jura a, a właśnie Islą. I, i ten przesmyk właśnie zwany Caol Ila, na cześć tego została nazwana ta destylarnia, która znajduje się bardzo niedaleko w porcie, koło portu Eskeig. Jeszcze tam nie byłem, ale zamierzam być tam wkrótce. Natomiast, proszę Państwa, to co my mamy na stole, mm, a to może jeszcze parę zdań o, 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 o tej Caol Ili. Caol Ila, proszę Państwa, to jest whisky, która należy do Diageo, czyli do tego giganta, tej gigantycznej korporacji posiadającej większość destylarni w Szkocji. Teraz zresztą kilka destylarni, które były przez bardzo długi czas zamknięte, uruchamiają ponownie. Brora będzie ponownie ruszać na przykład. Natomiast jak Caol Ila, proszę Państwa, tak naprawdę wbrew pozorom wcale jest od, wcale niedawno ją widzimy na, na rynku, bo ym, jak był te, no już teraz ze dwadzieścia lat temu wypuszczany, no już nawet więcej, wypuszczany Classic Malts Diageo, to tam był wystawiony Lagavulin. Caol Ila nadal była przeznaczona do blendów przede wszystkim i to było jej główne zadanie, natomiast bardzo niewiele było wypustów single malt. Dzisiaj ciężko to sobie wyobrazić, bo Caol Ila jest popularna, Caol Ilę się pija. No i proszę Państwa, Caol Ila to jest przede wszystkim beczka po bourbonie, najczęściej. Natomiast my mamy dzisiaj, mówię, podwójnie wyjątkową whisky, bo z jednej strony jest to, jest to single cask, czyli jest to whisky z pojedynczej beczki, pochodząca e, właśnie z destylarni Caol Ila czy Caol Ila. Natomiast ta beczka została kupiona przez Murraya Macdavida, Macdavida, jednego z niezależnych bottlerów, który postanowił to whisky, whisky sfiniszować, zrobić z nią troszeczkę inną rzecz niż klasyczna, niż klasyczna Caol Ila. Mianowicie, proszę Państwa, wlali ją na okres dwóch pełnych lat, finiszowali w beczce po czerwonym wytrawnym Bordeaux. No, efekt jest absolutnie niezwykły, poza tym, że kolor jest bardzo freakowy i wyjątkowy, bo ta whisky, jak się jej dobrze przyjrzeć, to jest różowawa. W zestawieniu z tą kolorową etykietą, która jest bardzo charakterystyczna dla Murraya Macdavida, że, że są te etykiety takie wyjątkowo e, żarówiaste, krótko mówiąc, ale w związku z tym tak nie widać tej różowości, bo myślę, że gdyby to była biała etykieta, to by to bardziej było widoczne, ale w kieliszku myślę, że to a, zobaczymy. W związku z tym z jednej strony wyjątkowe, ponieważ jest to single cask i to jest jedna z... Gdzie to jest napisane? Z ilu butelek? Z tyłu. Jedna z trzystu ośmiu butelek, które istnieją na świecie, proszę Państwa. W związku z tym od tego momentu trzysta siedem zamkniętych. Tak naprawdę już, proszę Państwa, dużo mniej, bo w momencie, kiedy kręcimy ten odcinek, to tak naprawdę te zapasy tej whisky już są bardzo nieduże. A, trochę szkoda, bo jest znakomita, ale może Murray Macdavid jeszcze dla nas jakąś trzyma. To to jest sprawa numer jeden, proszę Państwa, że jest to single cask. Single cask wyselekcjonowany oczywiście przez Lożę Dżentelmenów. I proszę Państwa, pochwalę się Państwu, ponieważ Murray Macdavid, troszeczkę bez wiedzy mojej, czyli selekcjonera z Loży Dżentelmenów, zrobił bardzo no, miły dla mnie opis na kontretykiecie, bo z tyłu jest napisane, że ta specjalna Caol Ila została wyselekcjonowana przez Artura Brzychcy i jest butelkowana o naturalnej mocy ekskluzywnie dla Loży Dżentelmenów z Polski. A taki napis jest, no oczywiście po angielsku, z tyłu na kontretykiecie. W związku z tym no, dla mnie to jest bardzo miła sprawa. Pierwszy raz moje nazwisko i imię znajduje się na butli alkoholu. Taka, taka sytuacja. Siedmioletnia Caol Ila, proszę Państwa, Czyli młoda, młodość, ale jeżeli chodzi o dymne whisky, to pamiętajmy, że im młodsza, tym bardziej dymna, bo tych charakteru dymności nabiera się na samym początku produkcji, a nie nabiera się od beczki. W związku z tym tak naprawdę dymne whisky z czasem tracą na tej a, dymności, a na początku ona jest taka bardzo, bardzo mm, fajna i intensywna. Dobrze, w kieliszku już trochę bardziej widać, że ona jest różowawa. E, no to oczywiście czerwone wino na to wpływa, które e, było w beczce, w której, w, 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 której, w którą później nalano naszą Caol Ilę. Rozprowadzimy sobie ją dobrze. Proszę Państwa, beczka, beczka numer, to jest ile tysięcy? To przy, powiem po kolei. dziewięć zero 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 pięćdziesiąt osiem numer beczki. Finish czerwone francuskie wino. My wiemy, że to jest wino z Bordeaux i to jest rozmiar hogshead, proszę Państwa. Um, czyli duża beka całkiem, dwieście pięćdziesiąt litrów. Moc whisky pięćdziesiąt dziewięć i cztery dziesiąte procent, w związku z tym prawie sześćdziesięcioprocentowa whisky. My whisky, tak jak Państwo wiecie, nie rozcieńczamy. Dlaczego? Dlatego, że my staramy się nie ingerować w smak, który powstaje w kompozycji serca, czyli spirytusu, który został wytworzony przez daną destylarnię, oraz natury, ponieważ czas starzenia, leżakowania w dębowych beczkach to jest czas, kiedy to natura tak naprawdę pracuje nad tym alkoholem. Nie chcemy tego poprawiać, nie chcemy tego zmieniać i na pewno nie chcemy rozcieńczać tej esencji, która a, powstaje w danej beczce. Proszę Państwa, w nosie oczywiście na dzień dobry dużo bardzo słodkiego dymu. Jakbyśmy stali koło a, płonącego ogniska z, z wilgotnym drzewem, e, ale drzewem owocowym. Ten zapach jest troszeczkę inny. Sporo, sporo wina, tak? Sporo winnych takich e, cech. E, trochę wilgotnej ściółki, ziemi. No i te owoce właśnie takie nie, nieoczywiste, takie winne, lekko sfermentowane owoce w, w tle. Dobrze, próbujemy.
Mm. Sprawa najważniejsza, proszę Państwa, sześćdziesiąt procent i to nie przeszkadza za bardzo w piciu. Jasne, czuję, <clears throat> że jest mocne, ale na pewno nie tak, jak mogłoby to e, działać na, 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 na naszą buzię. Bardzo dużo słodyczy, mm, bardzo dużo mm, brzoskwini jakiejś. To jest w ogóle rzecz niesamowita dla mnie. Nie, może more, mm, morelka albo te takie śmieszne śliweczki żółte, okrągłe, nie pamiętam jak one się nazywają. Takie naprawdę nieduże, nieduże. Mirabelka. Dziękuję. Mirabelka. Sporo, proszę Państwa, mm, takiej pieprzności, pikanterii charakterystycznej dla dębu francuskiego. Nie wiem, czy, te, czy wino z Bordeaux leżakowało w dębie francuskim. Może tak, może nie. Mogło równie dobrze leżakować w białym dębie amerykańskim, ale takie jest wrażenie na podniebieniu. Bardzo fajne. No oczywiście ja Państwu wyłuskuję rzeczy, które czuję w, generalnie w, w, w pomieszczeniu pełnym słodkiego dymu, żebyście Państwo nie mieli wątpliwości, co jest tutaj dominujące. Mm. Te rzeczy są, wszystkie są jak gdyby... <clears throat> Idźcie, wyobraźcie sobie Państwo, że idziecie przez takie pomieszczenie, jak we śnie, że idziecie przez pomieszczenie pełne dymu, ten dym Was nie gryzie, ale gdzieś tam cały czas czujecie go w tle i przechodzicie i wyłaniają Wam się z tego, z tego dymu, wyłaniają Wam się ta mirabeleczka, tutaj kawałek takiego mchu w lesie. Przechodzicie dalej, odkrywają się przed Wami kolejne połacie. To właśnie tak to się odczuwa. To jak gdyby głównym, dominującą rzeczą, ale jednocześnie tłem jest ten dym, natomiast oprócz tego jest cała masa innych fajnych aromatów. Dużo słodkiej owocowości. Nic z bourbona. A to leżakowało pięć lat w beczce po bourbonie.
To, to Bordeaux to zdecydowanie przykryło. Dużo owocowości. Ciężki do zdefiniowania. Ja nie będę Państwa oszukiwał, bo mm, mówię, trochę, trochę tej mirabelki, trochę jakiejś tam, mówiłem, brzoskwini, jakieś, czuję jakieś bardzo słodkie owoce, ale to nie są egzotyczne, znaczy ciężko mi stwierdzić, to sfermentowane owoce <laughs> przede wszystkim mm, czuję. To jest bardzo sympatyczne, ale ciężkie do, mm, do zdefiniowania. Trochę no, po smaku popiołu, ale nie negatywnie wcale. Taki, mm, to jest wszystko słodkie. Ach, dużo drzewa. Um, jak macie Państwo takie nagrzane na słońcu drzewo, to ten zapach tutaj, tak, to tutaj tego jest sporo, ale nie zbutwiałe, tylko takie, mm, no takie żywiczne, takie żywiczne. Mniam, mniam, mniam i jeszcze raz mniam. I ten finish takim połączony z mm, posmakiem cygara dobrego. Bardzo fajna whisky. Ślinianki bardzo dużo e, produkują, znaczy, że i słodyczy, albo wrażenia słodyczy przynajmniej. Naprawdę jest sporo. Fajna whisky, jakby Państwo e, gdzieś się udało ją e, dostać, to polecam serdecznie. Natomiast jeszcze raz przypomnę, jeżeli chodzi o selekcję Loży Dżentelmenów, możecie je kupić u nas, ale chyba że gdzieś na jakimś festiwalu whisky albo na jakichś forach whisky zobaczycie, że ktoś otwiera na przykład ich i chce samplować, a to, to zapiszcie się na taki sampelek, bo naprawdę warto. Bardzo nam to fajnie wyszło. To jest bardzo fajna whisky, a pomimo młodego wieku naprawdę, naprawdę jest warta uwagi. Zresztą w ogóle polecam tak samo tego niezależnego butlera, bo naprawdę robią bardzo fajne wypusty, jest, jest sporo ciekawostek. Ja próbowałem w tym roku w Jastrzębiej Górze hmm, single grain whisky, która była zabutelkowana przez nich, naprawdę była przewspaniała. E, Raymond, który jest ambasadorem tej marki w Polsce, to jest również a, przewspaniały człowiek a, z gigantyczną wiedzą, który zresztą zwiedził chyba wszystkie szkockie destylarnie, w związku z tym naprawdę warto też z tym omnibusem a, porozmawiać. No i cóż, a ja liczę na to, że wkrótce uda nam się spotkać z Państwem albo porozmawiać na temat naszych a kolejnych whisky, a ponieważ Loża Dżentelmenów się rozpędza, coraz więcej jest tych whisky, a w tym roku, proszę Państwa, jest dziesięciolecie Loży Dżentelmenów i z tej okazji będą na tym kanale działy się rzeczy niezwykłe i proszę mi wierzyć, że na tym kanale otworzymy w tym roku butelkę o wartości co najmniej sześć tysięcy złotych, a myślę, że A w momencie otwierania będzie już warta dużo, dużo więcej. I to też będzie butla robiona specjalnie dla loży dżentelmenów, ale to jak już będzie ta butelka, to wtedy o niej opowiem troszeczkę więcej. Na razie tą Caol Ilą, która finiszowała przez dwa lata w beczce po Bordeaux, życzę Wam smacznego i do zobaczenia.